Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś przed nami bardzo dobrze rokujące spotkanie Ligi Niemieckiej. Freiburg zmierzy się z Borussią Dortmund.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
To jest doskonale wyszkolony technicznie gracz, który fantastycznie panuje nad piłką. O tych zawodnikach zwykło się mówić, że mają rękę zamiast nogi. Takie cuda potrafią wyczyniać z futbolówką. Obrońcy są wtedy bezradni.
Freiburg zacznie taką oto jedenastką. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Teraz na ekranach pierwsza jedenastka Borussii Dortmund. No i wszystko wskazuje na to, Jacku, że i oni zagrają ofensywnym ustawieniem jeden cztery pięć jeden.
Ciekawe. Wygląda na to, że jedni i drudzy będą próbowali wykorzystać te same luki w formacjach. W środku pola będzie gęsto jak w butelce z syropem. Prawdopodobnie więc zobaczymy dużo dalekich przerzutów i prób dostarczenia napastnikowi piłki górą. Zobaczymy, na ile zespoły podejdą elastycznie do swoich wyjściowych ustawień.
Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Thorgan Hazard. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją, ale strzał zablokowany. Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny. Reus ruszył w stronę piłki. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Ależ to było uderzenie przy ziemi, w sam róg, z ogromną precyzją i wiarą we własne umiejętności. Cóż można wtedy zrobić na bramce, skoro nawet odgadnięcie kierunku nic nie daje? Perfekcyjny rzut karny.
Prowadzą zatem jeden do zera. Jest czas, jest miejsce, można centrować. Thorgan Hazard dostaje piłkę. I mamy szybko kolejne trafienie! Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję. Naprawdę dobre dośrodkowanie, a bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
dwa do zera. Gramy dalej. Eggestein. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Emre Can teraz. Marius Wolf. Emre Can. Borussia Dortmund odważnie teraz atakuje. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Jest bramka! Ale jednak ten gol nie może zostać zaliczony. Wszyscy widzimy teraz chorągiewkę w górze.
Ach, tak blisko było, Tomku, tak blisko. Niestety przepisy są nieubłagane.
Podanie do Emre Cana. Uwaga, może być groźnie. Wspaniale interweniuje bramkarz, ależ się teraz wyciągnął. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. O, i gdyby nie ta interwencja, byłaby bramka! Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Bramkarz pewnie, łatwe miał zadanie. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. No i jest szansa na dobrą wrzutkę.
Chorągiewka w górze i to tyle po akcji.
Szkoda, akcja zapowiadała się ciekawie i bardzo niewiele zabrakło. Powrót ze spalonego był słuszny, tylko nastąpił zbyt późno.
Jude Bellingham. Manuel Akanji. Hummels. No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Rafael Guerreiro. Akcja Borussii Dortmund. Obiecująco to wy... Ależ się teraz rzucił bramkarz. Świetna obrona. Szybkie teraz wznowienie gry. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. I strzela! Zablokowany ten strzał. Szybkie wykonanie. Mamy krótkie rozegranie. Piłka trafia za linię końcową po rykoszecie. Mamy więc rzut rożny. Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Udane teraz zagranie do środka. Trzeba się tutaj było wyciągnąć. Piękna obrona. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Strzela teraz! Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. Krótkie rozegranie teraz. Wrzutka piłki w szesnastkę. Dobrze teraz w obronie. Mogło coś z tego być. A przy piłce Emre Can. Thorgan Hazard. Emre Can. Piłka prosto do Reusa. Piłka krąży jak po sznurku w poszukiwaniu jakiejś luki w defensywie. Teraz musi! I jest! Tym samym prowadzą różnicą trzech goli. Po prostu muszą to wygrać.
Nie było tu forsowania tempa ani prób atakowania na siłę. Drużyna zmusiła rywala do biegania bez piłki i zaburzenia szyków obronnych. Potem pozostała już tylko egzekucja. Doskonała, zespołowa bramka.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Dużo widzi na boisku, popatrzmy.
Reus, ależ okazja! Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
I po tej bramce jest cztery zero. Przy piłce Rafael Guerreiro. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Hummels. I piłka do Bellinghama. Rafael Guerreiro w posiadaniu piłki. Strata Borussii teraz. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej. Za mocne to podanie, nic z tego. Tylko minuta dodatkowego czasu. Jude Bellingham. Sędzia kończy pierwszą połowę, a z trybun, co Państwo słyszycie, rozlegają się gwizdy.
Dortmund wechselt dreimal aus.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Die Nummer fünfzehn.
Będzie rzut wolny po tym faulu. Dobra decyzja arbitra.
Und mit der Nummer vierundzwanzig.
Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Nico Schlotterbeck und mit der Nummer zwei Mateu Morey.
Akanji. Nico Schulz. Malen. Schulz. Thorgan Hazard dostaje piłkę i strzela! Dobrze obroniony strzał.
Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Wolf. Uwaga, mocny strzał! Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Jude Bellingham. Piłkę ma teraz Thorgan Hazard. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Vincenzo Grifo. Decyduje się na strzał! I rutynowa wręcz interwencja bramkarza. Łatwo radzi sobie z tym strzałem.
Ein wichtige Durchsage. Bitte helfen Sie unserem Reinigungsteam, indem Sie möglichst keinen Müll am Platz hinterlassen. Helfen Sie mit, unser Stadion sauber zu halten. Danke.
Zawodnicy Borussii uznali dziś chyba, że zabiorą rywalom piłkę i jej im nie oddadzą. Kreowanie gry w ich wykonaniu wygląda tu bardzo dobrze. Także wynik potwierdza ich dominację. Rywale nie potrafią na nich znaleźć sposobu. Dopuszczają do groźnych sytuacji, które są bez litości wykorzystywane.
Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Piłka wrzucana na dalszy słupek, ale jednak chorągiewka w górze, spalony.
Nie udało się dopilnować ustawienia. Szkoda dobrej okazji. Naprawdę muszą w takich sytuacjach wykazywać więcej dyscypliny.
Die Nummer zweiundzwanzig, Florian Sala und mit der Nummer neun, Lukas Höhler.
To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania.
Jonathan Schmid und mit der Nummer achtzehn,
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach.
Petersen.
A przy piłce Emre Can. Podanie do Emre Cana. Ładnie rozgrywają tę akcję. Cierpliwie czekają na jakiś błąd rywala w ustawieniu. Akanji. Piłka chodzi sobie między nimi spokojnie, jak po sznurku, a czas płynie. Schulz. Emre Can. Thorgan Hazard. Emre Can teraz. Marius Wolf. Malen. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Christian Ginter.
Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Posyła piłkę na dalszy słupek. Zobaczmy. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Marco Reus. Nico Schulz. Thorgan Hazard. I piłka do Bellinghama. Marius Wolf. Aj, ależ teraz było blisko. Ładnie huknął.
Tak, to niewiele tutaj zabrakło, kilka centymetrów i mielibyśmy naprawdę efektowną bramkę z dystansu.
Manuel Akanji. Jude Bellingham. Emre Can teraz.
Cóż, trudno się dziwić niezadowoleniu fanów. Mają wszelkie prawo, by je głośno wyrażać, bo na razie nie da się na ich ulubioną ekipę patrzeć.
Ładna interwencja, bez chwili zawahania. Nie pozwala piłce wpaść do bramki.
Wechsel bei Freiburg.
Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu.
Die Nummer neunundzwanzig, Wu Yong-jong. Neu im Spiel, die Nummer elf.
Nie wrzucają, krótkie podanie. Reus ma teraz piłkę. Ale on to teraz wyjął. Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim.
No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Manuel Akanji. Jude Bellingham. A przy piłce Emre Can. Teraz Marco Reus. Ładnie, za plecy obrońców. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Ale trzeba sobie zadać pytanie, czy tego strzału przy bliższym słupku nie dało się obronić. Czy naprawdę było to tak dobre uderzenie? No nie jestem tego pewien.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić.
Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Malen. Schulz. Mamy strzał! Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Skuteczne wyjście do dośrodkowanej piłki. Jest ostatni gwizdek. Borussia Dortmund dzisiaj z pełną pulą.